Cześć kochani. Dzisiaj chciałem poruszyć takie zagadnienie, które, taka teza, która mówi, że dzisiejszy ja, ty, każdy szukający w świecie zdrowia, obfitości, miłości, spełnienia, akceptacji, wszystkiego, to w zasadzie niegdysiejszy ja, ty, każdy, malutki, ten kilkuletni, szukający czegoś, co miało być bezwarunkowe, miłości rodziców. Dostający to, dostający to warunkowo za coś lub nie dostający tego. I dziś tak bardzo starający się, tak jak to dziecko, znaleźć dzisiaj odzwierciedlenie tego na zewnątrz. Tego, co dla nas jako dziecko było najważniejsze, a była to akceptacja rodziców bezwarunkowa. Bezwarunkowa miłość rodziców. I dzisiaj my szukamy w ten sam sposób tego, czego tam szukaliśmy. I co ciekawe, dostajemy to w bardzo podobnej formie. I co ciekawe, szukamy to, tego yy, wykonując bardzo podobne ruchy, bardzo podobne dynamiki. Tak często się spalając za wszelką cenę, tak często się starając, żeby zdobyć to na zewnątrz, powtarzając to, co było kiedyś. <laughs> No bo zarówno dla mnie, dla ciebie, dla każdego, dla małego Jezusa, dla małego Buddy, dla małego Hitlerka, dla małego Stalinka, kiedy mieli dwa trzy lata, mieliśmy, akceptacja rodzica była najważniejsza na świecie. Ci wszyscy ludzie, których wymieniłem, yy, czyli w zasadzie każdy, chcieli tylko i wyłącznie miłości. Tylko i wyłącznie miłości rodzica. Nic ponadto. Aż tyle i tylko tyle. Czegoś, co powinno iść bezwarunkowo. Ten wzorzec, który wtedy powstał, uwikłanie z rodzicem, często w to, co on dostał dwadzieścia trzydzieści lat wcześniej, dzisiaj powtarzamy w uwikłaniu z naszymi partnerami, z naszymi pracodawcami, z naszymi przyjaciółmi, z tym, co chcemy osiągnąć, z naszymi celami. Często tak bardzo chcemy mieć piękną relację, tak bardzo chcemy mieć zdrowie, tak bardzo chcemy mieć obfitość. I tak bardzo dążymy do tej perfekcyjności, żeby to osiągnąć, tak? Albo już na przykład mamy dość i nie. Powtarzając to, co tam chciało dziecko, tak? Bo dziecko do pewnego momentu zrobi wszystko. Wszystko, żeby dostać to, co powinno płynąć bezwarunkowo. No ale wtedy już przestaje, jeżeli to nie jest bezwarunkowo, to dziecko już musi być jakieś. No i przestaje być dzieckiem. No i już mając dosłownie kilka latek, zaczyna się bardzo, bardzo starać, żeby to dostać, żeby zrekompensować rodzicom to, że się pojawiło na świecie chociażby, no bo ma świadomość na przykład, że gdyby nie ono, to rodzice nie musieliby być razem, bo są sobą na przykład dla dziecka, tak? Gdyby nie ono, no to może rodzice by, nie wiem, mieli inne życie, nie? A tak muszą się mordować, więc dziecko będzie im chciało zadośćuczynić. Dziecko zawsze wykryje jakąś ranę w sercu rodzica i będzie chciało ją Uzupełnić. No i popatrzcie, to jesteśmy, o tym mówię dość często, to jesteśmy my, ale to są też nasi rodzice. Nasi rodzice w dzieciństwie mieli swoich rodziców. No i kiedyś mieli roczek, dwa, wtedy byli zawsze przy matce, bez względu na płeć. A potem gdzieś koło drugiego roku życia już zaczęła się dość mocno manifestować ich seksualność i jak każdy człowiek, nasz rodzic, my zresztą później też, po drugim roku życia zaczyna zauważać, że rodzic płci przeciwnej jest inny niż ja i rodzic płci tej samej. Czyli chłopczyk zaczyna zauważać, że mama jest inna niż ja i tata. I często zaczyna się tam nawet rywalizacja. A dziewczynka zaczyna zauważać, że ja jestem inna niż, że tata jest inny niż ja i mama. I to jest pierwszy wzorzec seksualności. To, co pomiędzy dzieckiem a rodzicem płci przeciwnej i to, co pomiędzy rodzicem płci tej samej a rodzicem płci przeciwnej na oczach dziecka. Po połowie. To rzutuje później na całą seksualność. Uwarunkowania środowiskowe późniejsze jak najbardziej też, tak? Niemniej jednak to jest fundament. Fundament może być taki, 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 no na nim rośnie później to, co rośnie, nie? Dokłada, dokładane są kolejne pięterka. Ale to się kształtuje w pierwszej dekadzie życia. To, czego oni tam nie dostali, nasi rodzice będą szukać później między sobą. To, co dostali i znają i było fajne, będą szukać między sobą. A bardzo często to, co było tam niefajne, powtórzą. Powtórzą. Bo to była dla nich jedyna norma, do którego nasza, do której nasza podświadomość dąży, bo ją zna. Jeśli tam w ciągu pierwszych pięciu lat był dom alkoholowy, to my paradoksalnie będziemy dążyć czy sami, czy yy, mając partnerów do niekoniecznie alkoholu, ale do jakiejś kompulsji. To może być pracoholizm, sportoholizm i tak dalej, tak? Hmm, chociażby ludzie z D D A są ludźmi bardzo często silnymi, którzy się bardzo starają, tak? Zwłaszcza najstarsze dzieci, ci, którzy tam weszli w parentyfikację. No dobra, ale wracajmy do rodziców. To, czego tam dostali, będą szukać w, w, między sobą, tak? I nigdy nie dostaną. To jest przyczyną większości rozwodów. Poszukiwanie miłości bezwarunkowej w związku partnerskim. Nie, nie da rady. Nie, nie dostanie. <laughs> Nikt nie dostanie. Oni te, to jest przyczyną łomotu tutaj. Ktoś nie dostanie, zacznie się wściekać. Albo zacznie tą drugą osobę nadużywać. Jedna osoba zacznie uciekać, druga zacznie ją gonić. Yy, pojawi się przemoc, pojawi się zdrada. Okej. No chyba że będzie funkcyjnie, no to super. Bo ludzie mieli dzieciństwo i są na tyle przepracowani, mieli komfortowe w miarę dzieciństwo, są na tyle przepracowani, że są w stanie stworzyć fajną relację i bez problemu. I podobnie mają z obfitością, zdrowiem i innymi rzeczami, tak? No, ale potem się pojawią dzieci. Nikt nie da tej miłości bezwarunkowej. Dzieci. I dzieci same, chcąc miłości bezwarunkowej od rodzica i darząc go do pewnego stopnia nią, wypełnią tą ranę, biorąc sobie programy rodzica z sobą na plecach, tak? I nie będziemy chcieli być, kobiety nie chcą być jak matka, mężczyźni nie chcą być jak ojciec zazwyczaj.
Im bardziej nie będziemy chcieć, tym bardziej będziemy, nie będziemy tacy jak oni, ale będziemy człapać po ich śladach, człapać. I niekoniecznie powtórzymy te same historie, tak? Ale zamiast alkoholizmu możemy powtórzyć pracoholizm, tak? E, zamiast, jak mama miała mężczyznę nieobecnego, bo na przykład, nie wiem, pił, albo bo był w delegacji, e, albo bo w ogóle był wyizolowany i siedział przed telewizorem albo w gazetach, tak? Bo gdzieś tam zamarł, zamarło jego serce, zbudował sobie taki mur i to było jego, tak jak dzisiaj za komórką się ludzie blokują, albo za papierosem, tak? Maska. No to dziś partnerka przyciąga też nieobecnego mężczyznę. Taki hołd dla matki, tak? Z poziomu podświadomego. Przecież wiadomo, że każdy chce mieć piękne relacje. Natomiast yy, ja tutaj, bo to jest mnóstwo dynamik, o których mówię często, ja tutaj chciałem yy, poruszyć jedną istotną rzecz. My jako dziecko i rodzic, który jest nieobecny albo daje za mało, a my bardzo chcemy. Do któregoś roku życia, w pierwszej dekadzie bardzo, bardzo chcemy i zrobimy wszystko, żeby to dostać. Jako nastolatek się wkurzymy i zaczniemy, zbudujemy sobie już jakiś sposób radzenia sobie dodatkowy, żeby odgrodzić się od tego. Już często znienawidzimy nawet tego rodzica, jak to często bywa, tak? Albo pokryjemy go maską obojętności, gdzieś tam zalejemy. Niemniej jednak, wtedy, kiedy kształtowały się zręby naszej osobowości, my dla tego rodzica zrobilibyśmy wszystko. Wszystko. My wy- wypełnilibyśmy każdą jego ranę z dzieciństwa. Dziecko ma magiczne pojęcie, magiczne przekonanie, że uszczęśliwi rodzica po to, żeby dostać miłość bezwarunkową. I albo będzie spełniało to, co rodzic każe, albo jeżeli rodzic jest dziecko zostawione samemu sobie, to dziecko samo sobie będzie stawiało cele. Mimo że nikt nie każe. Dzieci często same są perfekcyjne, idealnymi uczniami i tak dalej, mimo że nikt im tego nie każe, bo chce, chcą zostać zauważone, tak? Czasem są y, dobrymi uczniami, bo rodzic każe, no i na przykład jest za dużo, nie? I, i dziecko jest przytłoczone, no ale robi to, co, y, żeby dostać akceptację rodzica. Zwłaszcza jeżeli to jest uzależnione od miłości, ale dziecko, tu nawet nie, nie chodzi o miłość, akceptację. Jestem taki, jaki jestem. Nie ma tej akceptacji, to zaczynam się starać. No to wtedy już muszę być jakiś, tak? I słuchajcie, my potem w życie niesiemy, tak jak ktoś szuka ojca w dzieciństwie, czy matki, tak? Którego, których nie ma, albo którzy są daleko, albo którzy są nieobecni, albo którzy są nie, da, nie dają, którzy są za murem emocjonalnym, którzy wychowują zadaniowo, ale nie ma tej bliskości, a dziecko chce bliskości. I szuka. I potem my w ten sam sposób w życiu szukamy. Jesteśmy nieustannym poszukiwaczem atencji, obfitości, spełnienia, yy, akceptacji społecznej, tak, yy, nauki.
I będziemy robić wszystko. I cały czas będzie nam to uciekać. Będzie to nieosiągalne. Gdzieś tak jakby było, lubię to porównanie, marchewka przypięta wędką do naszych pleców, a my za nią idziemy. No a ona, im szybciej idziemy, tym szybciej ucieka. Już ją mamy na wyciągnięcie ręki, ale cały czas ucieka, bo przecież jest przypięta <laughs> do nas. Mamy wgrane poczucie niespełnienia. Mamy wgrane, tak będę cię poszukiwał. Mamo, tato, tak bardzo chcę być kochany i zrobię wszystko. Zrobię wszystko, żeby to dostać. Wszystko. I nigdy nie dostanę. I takiego, mamo i tato, będę cię szukać w dorosłości, pod postacią <laughs> obfitości, zdrowia, yy, relacji, fajnej rodziny, yy, akceptacji społecznej, spełnienia yy, samorealizacji, tak? I będę robić studia, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty fakultet. Robię czwarty już gdzieś tam wiem, że będę robił piąty, nie? Mimo że czasem wystarczyłby mi pierwszy, ale będę cały czas gonił w piętkę, <laughs> będę się tak mordować. No i już. I stąd ten mechanizm jest. To, co powiedziałem, to są niewypowiedziane słowa tego dziecka. To jest odgrywanie tych scen, jakie jest często stosowane w psychodramach, w technikach gestalt, w technikach systemowych, w ustawieniach, tak? Pozwalające poczuć nam, jak bardzo wtedy wmontowaliśmy sobie ten schemat, który dzisiaj powtarzamy. Schemat zrobię wszystko. No i tak nie dostanę. Bo nawet jeżeli wtedy dostałem, to już była miłość warunkowa. To już było coś za coś. Już my musieliśmy być duzi, żeby zasłużyć. Już nie, nie byliśmy dzieckiem, które ma dostać bezwarunkowo, mimo że czasem mieliśmy cztery lata. <clears throat> Przeprogramowanie tego schematu, wyjście z roli poszukiwacza polega na tym, żeby po pierwsze, za pomocą różnych technik, chociażby pracy z wewnętrznym dzieckiem, dać sobie i swojemu wewnętrznemu skrzywdzonemu dziecku to, czego tak bardzo tam chcieliśmy. A teraz akceptację, miłość sobie. Tu nie chodzi o to, żeby powiedzieć komuś w depresji pokochaj siebie. Praca z wewnętrznym dzieckiem często <laughs> jest, mój kot prostuje pazurki na, na tym, na tynku, nie? <laughs> Później są takie <laughs> ślady. Dobrze, dobrze, pazurki mają być takie <laughs> ostre. W końcu to kot, nie? Straszne, jak niektórzy przywiązują niektórym dzwoneczek do kotu, nie? No wiadomo, wtedy oszczędzają te biedne ptaki, nie? Niemniej jednak no, kot nie ma tego spełnienia, nie? O którym my rozmawiamy, nie? U kota spełnieniem jest no niestety zamordowanie kogoś innego, nie? No bo jest drapieżnikiem, do tego instynktu nie przeskoczy.
Można to w jakiś sposób zastąpiać substytutami, tak? No ale słuchajcie, wracamy do tematu. Po pierwsze, to my sobie mamy to dać za pomocą różnych technik. Po drugie, jeżeli w tych wszystkich technikach odgrywamy te sceny, tak, to potem ten schemat mamy zostawić przy rodzicu. Z serca. My nie odciążyliśmy i teraz go nie obciążamy. I tak bierzemy sobie jakieś uwarunkowanie rodzica, który sam jest utkwiony ze swoimi rodzicami. Zazwyczaj od któregoś rodzica bierzemy ten schemat spalania się i niedostania. I niedostania. Bo całe życie ojciec czy matka zabiegali, a tak naprawdę oni w, w dzieciństwie już. Oni też przeżyli to samo i my też. <clears throat> Mamy to zastąpić pozytywnymi wzorcami, obiecując sobie wręcz sobie. W ten sposób, tak, odegrałem przed chwilą tą scenę, w ten sposób oddawałem ci cześć, hołd, w ten sposób cię szukałem, tak? I w ten sposób cię szukam dzisiaj i nigdy nie dostaję, nie dostanę. Bo ci to, bo wmontowałem sobie to w dzieciństwie. Teraz ja ci to oddałem i zastępuję to w inny sposób, będę ci oddawać miłość. Ja będę żył w poczuciu spełnienia. Ja żyję w poczuciu spełnienia. W miłości, cudowności, w kwitnących relacjach i w obfitości. Nie tak jak wy na przykład, tak? To nie jest takiego wała, teraz ja będę miał, tak jak George Lucas do ojca powiedział. I do dziś jest nieszczęśliwy, myślę. Mimo że osiągnął sukces. Ale czy szczęście? No nie wiem. I ten temat jest związany z, z tym, że my przemodelowujemy jakąś swoją część yy, osobowości. Podświadomą. My poruszamy tam gdzieś u nas w podświadomości zapadkę, dzięki czemu nasze życie już się toczy inaczej. A uwarunkowanie, współuzależnienie z rodzicami przekładające się dzisiaj na wszystko jest tutaj bardzo istotne. Tak? Do tego służą te wszystkie techniki, tak? Praca z wewnętrznym dzieckiem, praca z systemem rodowym, genogramy, yy, ustawienia systemowe, podejście systemowe psychoterapii, tak? Akademickie, wykładane na uczelniach, tak? Więc żadna tam magia. Yy, praca z emocjami, które się pojawiają dzisiaj. To i tak zazwyczaj, jeżeli są to ciężkie emocje, to są emocje właściwe, bo każda emocja jest właściwa, uczucia, tak, która zachorowała w cudzysłowie w dzieciństwie, wtedy. I to nie jest emocja nasza, to jest emocja naszego małego dziecka, która zachorowała. Lecząc ją, przywracamy jej pracę dla nas. Wtedy ona dla nas może pracować, a już nie dla tego małego dziecka, który gdzieś tam w nas jest. Już wtedy patrzymy na świat oczyma osoby dorosłej, a nie małego skrzywdzonego dziecka. Każdy, w każdym z nas jest takie dziecko i w każdym z nas do końca życia będziemy patrzyli w jakiejś formie oczyma tego dziecka, ale chodzi o to, żeby więcej niż pięćdziesiąt jeden procent było tej osoby dorosłej, tak? Im bardziej będziemy się zaciskać w tej pracy, tym bardziej nam będzie nie wychodzić. Słuchajcie, konkluzja jest taka, że Jeżeli chodzi o... My często rodzicom nie potrafimy niektórym rzeczy wybaczyć. Okej, nie? Jeśli doświadczyliśmy takich ciężkich rzeczy, okej, ale słuchajcie, im bardziej nie będziemy chcieli być jak nasi rodzice, tym bardziej tacy będziemy. Tym bardziej tacy będziemy. My mamy zobaczyć to, jak wiele mamy podobieństw. Nawet jeżeli dzisiaj ich nienawidzimy. Nienawidząc ich, nienawidzimy jakiejś części siebie, która wtedy utożsamiła się z nimi na bardzo wczesnym etapie. Ta nienawiść i złość niewyrażona zaczęła wybijać w wieku, powiedzmy, po dziesiątym roku życia, nastoletnim rzeczywiście mocno, nie? Czasem wcześniej. I wtedy zbudowaliśmy sobie tą, tą złość, której wcześniej nie mogliśmy na przykład wyrażać, tak? Niemniej jednak w pierwszych latach życia my byliśmy stopieni z nimi. Z matką w łonie jej byliśmy zlani emocjonalnie, czując się jednym organizmem, którym dopiero gdzieś po pierwszym roku życia zaczęliśmy czuć, że nie jesteśmy <laughs> jednak. I dziecko jednym z pierwszych słów, jakie zaczyna mówić, jest nie. Bo zaczyna czuć, że chce mieć jakąś tam autonomię, nie? Te wszystkie techniki są też na to obliczone, że nawet jeśli my mamy jakąś formę żalu, złości, goryczy do rodziców, której nie jesteśmy w stanie dzisiejszym przepracować, chociaż można, nie? To i tak za tym wdzięczność za życie i poczucie tego, że i tak, czy chcemy, czy nie chcemy. W dzieciństwie czuliśmy się niemal jednością z nich i chcieliśmy się z nimi stopić. Dopiero później zaczęliśmy się oddzielać, ale ta nasza część, która się wtedy z nimi stopiła, tą część wspólną dzisiaj niesie. I stanięcie do trudnej prawdy, tak, że w dużej mierze my jesteśmy bardzo tożsami z nimi, powoduje, że ta wspólna część się rozłącza i te ciężary zostają przy nich. Oczywiście wymaga to odwagi i stanięcia do tego, czego wszystkim wam życzę. Słuchajcie, jeśli wam się to podobało, dajcie lajka, udostępnijcie, pytajcie. Wszystkiego dobrego. Żyjcie. Są to ciężkie oczywiście tematy, ale są to niesamowite narzędzia, które w pracy naszej, codziennej, tak, w domu, nie, w swoich czterech ścianach, jeżeli stosujemy je sami, tak, koniec końców sami, bo terapeuta może nam pokazać, zobaczyć coś w nas, czego my nie widzimy, bo w sobie zobaczyć najtrudniej. My dzięki temu później zwiększamy ten swój dobrostan, tak? Stajemy się bardziej dojrzałymi ludźmi i cudownie żyjemy. Czego wszystkim wam życzę. Cześć kochani.